Już, a ty powiedz, Kamil, jesteśmy na antenie.
Jesteśmy na antenie.
Ale jeszcze nie teraz. Kurwa jebane, pedały, pedale, kurwa, jebane, Grzesiu, a, jeszcze, dobry wieczór Państwu.
Ty kurwa pierdolony skurwysynu, wyjebać ich wszystkich kurwa w dupę! Frajerka! O! O jest!
Dobra, Państwu.
Dobry wieczór, dzień dobry.
Dobry wieczór. Witamy w grze. Powiedz, skąd do nas przyjechałeś?
Przyjechałem z kąsi brzucha.
Wiesz co?
Ale...
To jest kurwa pan gdzie jest? Czy nie?
Większej.
Okej. Tak?
Tak.
I znacznie większy. A już pytanie za 100 zł. Co? Znaczy, jak nazywa się... Z jakiego zwierzęcia... Przepraszam.
No, to za milion było.
Z jakiego zwierzęcia robi się rosół? Może robić.
A
A. A. Kurczaka. B. Z łasicy. C. Ze świstaka. D. Ze źrebaka.
Ali, weź pół na pół, weź pół na pół!
Taka!
Ja myślę między B a C.
Weź publiczności.
Ale myślę, że A też jest możliwe.
Ali, weź pół...
Pytanie do publiczności weź.
Ali, weź pół na pół.
A musisz mnie jakoś nakierowywać, no wiesz, bo to każdemu pomaga, to mi też mógłbyś.
Ale nie... Proszę, nie na pana.
Mój, no pan. Panie Hubercie!
Znaczy, no ja nie mogę się powiedzieć.
Ali, weź pół na pół.
Ale jaka jest, jak jest? Dlaczego myślisz, że A?
No bo właśnie nie myślę, że
Dlaczego się postawić A?
Właśnie nie chcę za bardzo postawić na to, jest taki trzecia możliwość.
Aha.
To...
Ale ma pan tylko jedną odpowiedź.
No nie wiem, no. No na pewno. A mogę wziąć pół na pół?
Nie.
Nie, Ali, nie!
Nie, pytanie do publiczności. Proszę komputer o pół na pół.
A!
Kurde, A z kurczaka,
Kurwa, no.
Idę.
B z łasicy.
O kurde.
To co myślałeś?
To co myślałeś, zostanie.
Pan wiem, jak się myślałem,
Mogą nie mówić, bo komputer by coś innego wyciągnął. Kurde.
Dziękuję.
Dziękuję. A może podziękuję.
Ale pewnie... I kurwa, sorry, że tak. Wtedy nic nie wygra, a tak to masz szansę po tej stówie zrezygnować. Cała Polska na śmierć.
Rzeczywiście. To może jeszcze publiczność.
Weź publiczną.
Weź publiczność.
Dobra, powiedz.
No, co myślisz?
Ja jestem za łasicą!
Ja za łasicą jestem.
Jest do pytania.
Łacica!
Strzelaj!
B.
Nie ma!
Nie! Ale nie musisz tego teraz ci powiedzieć.
No wiadomo, nie?
To 99% na Łacica, 9% na Krzysztofa. Ale decyzja należy do pana.
Zdecydowanie krakowska publiczność jest bardzo wykształcona. Więc myślę, że dobrze myślą, ale zrobię im na złość i postawię na A.
Tak, to jest człowiek, który działa na przekór, on się nie boi. Zaryzykował i wygrał!
Jest! Kurwa jest! Dobra!
Ale ja nie prawie.
Super! Mamy trzy telefony w pierwsze raz. Damy radę.
Idziemy dalej, grasz dalej.
To jest pierwsze pytanie.
Gram!
Pytanie numer 2. Odnośnie wojenna nas się pytania są
Bo do tanga.
trudniejsze.
Za ile teraz gram?
Za 200 zł. Pytanie.
Za 5?
Który urząd służy do pomiaru czasu? A. Bristola. B. Ekierta. C. Stoper. B.
D.
C.
Przecież mówił, że D. Tam chyba jest napisane.
O czym ja mówiłem?
Tam chyba jest kątomierz napisane.
Kątomierz!
No.
To jest drogi.
To pytanie jest zupełnie z innej beczki. To na pewno.
Nie wiem. Tak mi wszystkie pytania były z tej samej beczki, to by było.
Wiadomo, ale muszę ci powiedzieć, że to jest pytanie z mojej dziedziny tak naprawdę, bo wiem, czym się mierzy czas.
Nie ma. Dobrze, no.
Kamery.
Po prostu
I wydaje mi się, że to będzie stoper.
To jest poprawna odpowiedź.
<laughs>
po kwestii my mamy tam
Wracamy do naszej gry.
Zagram dalej, no.
drogi na pieszo. Tak jak się jedzie na Basztówkę,
Wydanie za 500 zł.
Panie.
Decymetr.
Wólka Bracka. No to poszło na Wólkę Bracką, wiesz jak jechać? Skręcasz chyba w lewo i idziesz na Wólkę Bracką. I tam za jakieś 500 metrów masz w prawo taką zieloną drogę. Taką z białym kamyczkiem.
Kim on gada?
Z Mikołajem!
Wyjdę do ulicy albo skręcisz na Basztówkę.
Świetnie. Muszę się śmieję.
Dobra. A za ile?
Za chwilę.
Ale gdzie jesteś? No nie wiem, może ktoś się przypałętał ze mną.
Gdzie jest? Gdzie jest? Serwin, gdzie jest?
Mi ręka wyszurała.
Masz miejsca?
Kurwa, gorąco mi już.
Dobra, to sam będę.
Wejdźcie, spierdalajcie z tym, kurwa, bo ja już pociłem się.
Dobra. Zaraz wychodzę.
Pierni.